Pewną polemikę, to jest też kwestia klimatu pewnego. No jeśli na przykład y, Gazeta Wyborcza robi kampanię pod tytułem Narkopolacy i właściwie sugeruje w tej kampanii, y, walcząc o tę ustawę, która dla mnie nie jest jakąś demoniczną ustawą, żeby od razu było jasne, ale sugeruje tak naprawdę, że branie narkotyków jest, y, choćby tych lekkich, czy miękkich, czy jak to tam jest czymś no, naturalnym we współczesnej kulturze, to mi się to bardzo nie podoba. I w, i tym, że taka restrykcyjność może nieskuteczna, no nie tworzy przynajmniej jasnego rozróżnienia, co jest dobre, a co tu, tu mam wątpliwości, mówiąc szczerze.
Teraz nie ma nikogo z Gazety Wyborczej, więc nie może się bronić, więc...
Myślę, że pan Sławomir też jest zwolennikiem tej kampanii, więc może z powodzeniem się wypowiedzieć w jej.
Ale
Tak, okej, jasne, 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 żeby było jasne, to, <clears throat> tu naprawdę o, tu, tu właściwie doszło do stworzenia koalicji bardzo wielu organizacji, które mają różne zdanie na temat narkotyków i, i, i trochę tak jak w sprawie parytetów czy Kongresu Kobiet, czy jakby problemu w ogóle e, równego statusu kobiet i mężczyzn, zdecydowano się po, po, przede wszystkim powalczyć z negatywnymi zjawiskami. To znaczy później możemy sobie dyskutować, jakie jest, jaka jest rola